Witam Was wszystkich serdecznie w sto czterdziestym piątym odcinku Przeglądu Newsów. Zaczynamy! Poznaliśmy jeden tytuł z oferty marcowej P S Plusa Essential i będzie nią gra Sifu. Jakiś czas temu Microsoft ogłosił, iż zwolniło aż tysiąc dziewięćset osób z działu gamingu. Dzisiaj w sieci pojawiła się informacja, iż Sony zwalnia dziewięćset osób z działu gier wideo. Oj, słabe czasy nastały branży, oj słabe. Santa Monica pracuje nad nową, jeszcze niezapowiedzianą grą i podobno nie będzie to God of War. Produkcja ta ma być grą R P G akcji, a przynajmniej tak sugeruje ogłoszenie o pracę, które studio wrzuciło do sieci. Dragon's Dogma dwa będzie działać na konsolach w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To świetna wiadomość. Wcześniejsze plotki sugerowały, iż tytuł ten będzie miał zablokowane klatki na trzydziestu. sześćdziesiąt fepsów będzie dostępne na P S pięć i Xboxie Series X. Nie wiadomo co z S-ką, ale tam nie spodziewałbym się takiej płynności. I teraz trochę spraw technicznych. Naukowcy z Uniwersytetu Szanghajskiego opracowali nowy rodzaj płyty optycznej, która może pomieścić do dwustu terabajtów danych. Niestety odczyt i zapis danych na płycie jest bardzo wolny, co uniemożliwi wykorzystanie tej technologii w komercyjny sposób. Produkcja płyt także jest strasznie droga. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie. Do usłyszenia.